Zdzisław Kasprzyk. Chciałbym opowiedzieć historię rybołówstwa na ziemiach polskich, a szczególnie było to bardzo ważne na naszym terenie, gdzie rybactwo właściwie od zarania ludzkości, jak tutaj ludzkość się osiedlała, to rybactwo było bardzo ważną gałęzią, jeżeli chodzi o zdobywanie żywności. Na początku oczywiście człowiek nie dysponował sprzętem w postaci sieci, tylko koncentrował się na łowieniu ryb w czasie tarła, kiedy to ryba traci instynkt zachowawczy, dość często wypływa, jak na przykład szczupak, na bardzo płytkie wody i w ten czas nawet w skrajnym wypadku rękoma można te ryby pozyskiwać. Ale też używano ościeni, oczywiście niemetalowych, były to ościenie najczęściej z kości, kościane lub z poroża. Dopiero później już w późniejszych czasach, jak człowiek zaczął uprawiać rośliny włóknodajne, takie jak len, konopie, to też zaczęto wyrabiać sieci. Najbardziej prymitywnymi sieciami, jeżeli chodzi o sieci, to były więcierze, wykonywane właśnie z tego rodzaju materiałów. Oczywiście nie były to duże sprzęty, dlatego że stosunkowo trudno było wyhodować len czy konopie, dlatego że trzeba było tą ziemię uprawić. Dopiero tak na dobrą sprawę rozwój sieci nastąpił w średniowieczu, kiedy było bardzo duże zapotrzebowanie na ryby ze względu na przyjęcie przez nasze państwo chrześcijaństwa, powstawanie bardzo dużej ilości klasztorów i w ten czas, w tych czasach przestrzegano bardzo ściśle postu. I praktycznie rzecz biorąc, ponad połowa dni w roku była dniami postnymi, gdzie nie wolno było oczywiście jeść mięsa. I taki paradoks, mnisi w ten czas bobra zaliczali do ryb, dlatego że pływa w wodzie, ma ogon, ogon pokryty jest łuską, więc musi to być ryba. Także od zarania już wiele przepisów ludzie próbowali obchodzić. Praktycznie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o Sprzęt współczesny, on dużo nie różni się od sprzętu na przykład wczesnośredniowiecznego. Jedynie co zmieniły się materiały. Tak jak dawniej mówiłem, że były stosowane materiały pochodzenia roślinnego, tak obecnie od połowy lat 60. właściwie tworzywa syntetyczne, szczególnie stylon, wyparły naturalne tutaj włókna stosowane w rybactwie. Najbardziej prymitywnym narzędziem zbudowanym z sieci jest więcierz. Więcierz był stosowany na wodach płytkich. Trzy obręcze posiadał. Był rozpostarty na dwóch kijkach i miał z jednej i z drugiej strony tak zwane serca. To są takie, jak gdyby można powiedzieć, leje zwężające się i po środku są tak zwane stróże, sznurki, które powodują, że ryba jak przepłynie, wpłynie tutaj do sieci, to musi zmienić kierunek poruszania się i tym sposobem nie może trafić do przeciwległego serca. Bardziej skomplikowanym sprzętem jest żak jednokomorowy. Tutaj jeszcze powinno być skrzydło i też tutaj jest serce i podobnie ryby są łowione jak w więcierzu. Bardziej zaawansowanym sprzętem jest żak dwugardłowy, już ze skrzydłem i pierwsze gardło tutaj, taki bardzo szeroki lej, ma za zadanie nakierować rybę. Dopiero drugie serce tutaj łowi i dlatego tą część nazywamy klatką łowną. Sprzęt ten zakładamy w strefie przybrzeżnej jeziora, skrzydłem w kierunku brzegu, a właściwy żak w kierunku toni wodnej. Dlaczego? Ryba jak trafia na przeszkodę w postaci skrzydła, zawsze próbuje uciec na głęboką wodę. I w ten czas trafia tutaj do właściwego żaka.
Innym całkowicie sprzętem jest słęp, drygawica, sieć o długości około 20 metrów. Składa się z trzech sieci. Na zewnątrz sieć jest zrobiona z grubej nici i oczka ma bardzo duże. Tak właściwie od 12 do 15 centymetrów, a w środku jest bardzo drobna sieć i ryba uderzając się zawija w tą sieć. To jest sprzęt szczególnie przydatny do połowu szczupaka, lina, węgorza, ryb, które żyją w strefie przybrzeżnej. Jeszcze do początku lat 30. rybacy sami wiązali sieci. Do tego służyła kleszczka, najczęściej z drewna i deseczka. Ja używam większej kleszczki, kwestia przyzwyczajenia. I w ten sposób rybacy wyrabiali sieci. Dopiero po zrobieniu sieci odpowiednio przycinano, zszywano i montowano sprzęt do połowu ryb. W latach 30. potaniała bawełna i dopiero bawełna spowodowała, że rybacy mogli kupić sieć robioną maszynowo i tylko odpowiednio przycinali, zszywali i to było wielkim ułatwieniem. Po zrobieniu jednego rzędu zsuwamy sieć i zaczynamy następny rząd. Mogę tylko powiedzieć jedno, że zrobienie takiego więcierza, który na początku prezentowałem, zajmuje dobremu rybakowi około 5 dni. Jednymi z najstarszymi sposobami połowu ryb był sprzęt zwany ościenie. Tutaj mamy dwa ościenie. To były sprzęty, które dopiero w 1932 roku zostały zabronione w Polsce, kiedy ukazała się pierwsza ustawa o ochronie rybołówstwa. Dlaczego ościenie były tak niebezpieczne? Dlatego, że najczęściej ościeniami łowiono w czasie tarła i rybę kaleczono. Pół biedy, kiedy rybę złowiliśmy, okaleczoną, gorzej jak rybie udało się uciec, w ten czas zaczęła chorować i zarażała inne gatunki ryb.
Teraz najtrudniejszym okresem w rybołówstwie czy w rybactwie był okres zimowy. Połowy pod lodem były bardzo ciężkie, dlatego że trzeba było wykuć przerębel, otwór w lodzie i do tego służyła albo taka specjalna siekiera, tak zwany bocian, lub niektórzy rybacy preferowali pikę pierzchnię. Jeżeli ciągnęliśmy sieciami ciągnionymi, na przykład niewodem, pod lodem, to do rozprowadzania sieci służyły takie widełki. I trzeba było co kawałek, co 20 metrów wykuć przerębel i wkładaliśmy taką bardzo długą tyczkę, do której była przywiązana lina i tymi widełkami popychaliśmy tą tyczkę od przerębla do przerębla. Praca bardzo ciężka. Mogę powiedzieć tylko, że na jeden zaciąg, tak zwaną toń, trzeba było 350-400 przerębli wykuć. Chcieliśmy Wam pokazać rybołówstwo w bardzo dawnych czasach i współcześnie. I dawniej rodzina rybacka pracowała od dzieci, nawet od 5 lat już musiały szyć sieci, dlatego że najmniej szył rybak, dlatego że rybak musiał łowić ryby. Cała rodzina pracowała w ten czas na rzecz właśnie rybaka. Ciężka praca. Mogę tylko powiedzieć jedną rzecz. Mój nauczyciel rybactwa, mistrz rybactwa sprzed wojny, pan Bernard Olewski z Sierakowa, we swoich wspomnieniach pisał, że on w wieku 5 lat z babcią swoją wiązał sieć, a wcześniej musieli uprząść nici do wyrobu sieci. Więc praca bardzo ciężka. Obecnie rybacy korzystają z sieci wyrabianych maszynowo i zrobienie sprzętu, na przykład takiego więcierza, jak mówiłem, że przy ręcznej pracy to jest 5 dni, to w tej chwili rybak w ciągu 2 godzin jest w stanie ten sprzęt sobie zrobić.
Więc na pewno dawniej praca rybaka była bardzo ciężką pracą i mało tego, angażowała całą rodzinę.